Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Właśnie zaczynamy e, dzisiejszego vloga. Chciałam Wam opowiedzieć, że jedziemy dzisiaj do największego centrum outletowego chyba w Polsce. E, Jest ono pod Warszawą. Właśnie jesteśmy w Warszawie e, teraz autem, zazwyczaj jeździmy pociągiem, także stwierdziliśmy, że wykorzystamy tą okazję, żeby właśnie sobie pozwiedzać różne miejsca wokół Warszawy i, i właśnie ten outlet będzie jednym z nich. Ja co prawda jestem teraz trochę spłukana, ale jeśli mi coś tak na maksa wpadnie w oko, no to może coś kupię. Na pewno pokażemy Wam, jakie tam są sklepy, jak to wygląda, bo wierzę, że dużo osób, które nie obserwuje ze Śląska i, i mogło tam nigdy nie być. No, także zapraszam Was dzisiaj do spędzenia dnia ze mną. Jesteśmy już w Piasecznie i chciałam Wam pokazać, jak to wygląda, bo czuję się jak w jakimś Disneylandzie, przez to, że to jest takie, takie jakby wszystko jest taki wzór takich domków, takie, nie wiem, jak to nawet nazwać, o, tu jest Zbyszek.
Jestem debilem.
No, no i tam mamy taki domek, <laughs> domek, tu są takie domki. No i zaraz zobaczymy, jak to wygląda w środku i Wam też na pewno coś nagram. Na razie jeszcze nie wiem, gdzie idziemy, więc po prostu pójdę za Zbyszkiem. Moi drodzy, okazało się, że jesteśmy starzy, bo weszliśmy do Tchibo i oglądaliśmy rzeczy do kuchni.
dwadzieścia dziewięć złotych.
Chciałbyś taką bluzę?
Nie.
Kupiłam sobie e, mój drugi napój w życiu Green Caffè Nero, czyli frappę karmelowe. Jestem ciekawa, czy będzie dobre, bo generalnie uwielbiam frappę, ale często mnie robią w chuja i piszę frappę, a dostaję po prostu kawę z lodem, czy po prostu ice latte. A jeśli chodzi o sklepy, no to powiem tak. Ym, jeśli ktoś był w outlecie w Sosnowcu, to tutaj jest to taki sam vibe i powiedziałabym, że to jest naprawdę bardzo podobnej wielkości. Może są jakieś dodatkowe sklepy? Nie wiem. Bo problem ze mną i z outletami jest taki, że <laughs> tu są same drogie sklepy. I nawet po przecenie te rzeczy zazwyczaj są dla mnie za drogie. W sensie wiadomo, zdarza się tam kilka, choćby jak te Tchibo czy jakieś tam sportowe sklepy, gdzie mogłabym sobie pozwolić na coś, ale wciąż ym, nie są to dla mnie takie, wiecie, okazje, bo jakby to było outlet y, Bershki, <laughs> to byłyby dla mnie wspaniałe okazje. A tak to bardziej dla mnie tak, no żeby sobie połazić, jakaś ciekawostka, albo jakby były jakieś takie serio ogromne promocje. Ale właśnie w Nike na przykład było to minus pięćdziesiąt procent od przeceny już i tam były naprawdę bardzo okazyjne ceny, ale um, półka z rozmiarem Zbyszka była pusta i półka z moim rozmiarem też była totalnie pusta, co było ciekawe, bo na damskim wszystkie były upchane na maksa te półki i tylko rozmiar trzydzieści dziewięć był pusty. E, teraz jesteśmy na parkingu Galerii Factory, mam nadzieję, że mnie słychać, bo tu leci muzyka z tyłu. E, jesteśmy na parkingu Galerii Factory, to są też takie outlety. I zaraz wam pokażę, jak to wygląda w środku, ale no już tak po parkingu widać, że to już nie jest takie, to nie jest ten sam klimat, co był w tamtym outlecie w tym mieście, którego nazwy nie pamiętam.
Patrzcie, jaki śliczny bidon. Ale śliczne są te bidony, one wyglądają jak te ze Starbucksa, tylko pewnie są dużo tańsze. Ej, ten jest dobry, ten jest bardzo ładny. Kosztuje
Jak będzie fajny sweter, w sensie takie...
trzydzieści pięć złotych.
Będzie fajny sweter, to sobie wezmę.
Zamierza skusić, żeby kupić jakiś bidon.
No właśnie mnie też. To
To jest plecaka sobie przypiąć.
No. Zajebiste.
Podoba mi się ten design straszny, takich jakby takiej pomiętej butelki. Podobają mi się też ceny. Co? Ej, ale to jest gumowe. Podoba mi się to, że jesteśmy ani sportowcami, ani takimi tymi wycieczkowicami, wycieczkowiczami, a <laughs> jesteśmy w takim sklepie.
Nie no, będziemy. Musimy kupić jak najwięcej rzeczy na wycieczki, to będziemy na wycieczki.
Ej, to jest składające się toothbrush. Teraz idziemy na fascynujące zakupy spożywcze. Zrobić zakupy na obiad. Także nic nie będę już nagrywać tutaj raczej, ale może potem coś w domu ponagrywamy. <laughs> Kurde, czemu tego nie nagrałam? Prawie wpadł w drzwi. Pamiętajcie o maseczkach w środku. Słuchajcie, szukałam wszędzie hibiskusu suszonego i nigdzie nie było. Obdzwoniłam tyle różnych herbaciarni. Wszystkie five o'clock, które były w galeriach tutaj, gdzie Galeria Mokotów i Tarasy. I nigdzie nie było tego hibiskusa. I teraz podjechaliśmy w ogóle do herbaciarni. Myśleliśmy, że to jest gdzieś dalej, bo byliśmy w galerii. I okazało się, że to jest przystanek metra od naszego domu. <laughs> Więc moglibyśmy przyjść pieszo, to byłoby jakieś sześć siedem minut. No ale nieważne. Podjechaliśmy i było, więc to jest herbaciarnia Sikkim. Można też na miejscu chyba się tam napić herbaty. Pani była przemiła, także bardzo polecam. No i to oczywiście się przyda mi do filmu, a jakiego filmu to już zobaczycie.